Cześć.
Hej. Dobra.
No, ja gram.
Siema, witam, dobra, gramy.
Mapa Toxic. Nie wiem, ja jej nie pamiętam.
Zjebany.
Ale gram.
<laughs> Nie graliśmy.
Co?
Nie graliśmy.
No to już gram. Już gram.
<laughs>
Więc nie wiem, czy zjebane. Pewnie ja. Zresztą kogo to obchodzi. Dawaj, jebałem.
Tak.
O. Popierdalę.
O kurde, ale je wypieprzył.
No już widzę, że dobra mapa będzie.
Mm, cały czas te same potwory.
No, no to, to są najlepsze.
Co ten typ tu robi?
Dobra. Zapraszam do uleczenia.
Nie, to nie... No ja zapraszam na respa. Wszystkie boty się zrespiły.
Dobrze. Grzech mi się tu zrespi.
No mam po tyle samo H P.
No tak, tylko wiesz, tu trochę więcej było.
No wiesz, ja mam mniej H P.
Dobra, dobra. Się nie tłumacz, tylko chodź.
Nie żyję.
Słaby jesteś.
Tak, słaby jestem.
Co, jeden na jeden C S?
Proszę cię bardzo.
No kurwa.
Engler skikowany.
Weź, bo zaraz się obrażę.
Mm. <laughs> Zaraz się obrażę.
Będę w pompki jechał.
A ty zaraz bana na pięć minut dostaniesz.
Banana?
Masz.
Dzięki.
A się tam bij z nimi.
Dzięki.
Oho, ho, ja mam kevlar.
Haha, ja nie. Oj, zjebałem się.
Mroczny. O Boże, muchy mi wypieprzyły.
Bardzo dobrze.
No masz, masz, idź, idź.
Nie masz tu kevlara.
No tyle masz.
dwadzieścia pięć.
<laughs> No ale możesz w niego strzelać chociażby. Skoro.
Po co?
A, zostałeś right hand. Mike Tyson. Ja nic lepszy.
Tak.
O Boże.
<laughs>
Narka tak.
Versus Skrillex. Tak.
O, to dziękujemy wszystkim. <laughs> O, no.
<laughs>
Jak, no tak, złota zasada, zasada Svena. Jak nie wiesz, co zrobić, to rozpierdol coś.
Bez kitu. To się często sprawdza. Ogólnie nie skacz na T T, sobie skacz na te brązowe. Jeśli dasz radę, słabasie. <laughs>
Ten laga w klawiaturze miałem. I w ogóle osiem.
No, no. O ku...
Oj, Radziu, słabiutko widzę. Coś tam.
Jo, trzy tysiące gonomy, jo. Jo. Mówię, bez kitu.
Nie dajesz rady? Ty?
Nie, sk skądże znowu? Zobacz na filmiku. Skądże znowu? Ten dwa, dwa gonomy.
Ty, Radziu, rady nie dajesz.
Co, co to dla mnie?
O!
O, cześć.
E. Super. Dzięki.
No. Dziwne, że gonomy nas nie goni. Uleczysz mnie?
Nie. Bo wysiadamy, co?
Jeśli się da.
Aha.
Aha. To już śmieszne nie jest. Spróbuj na mnie. Skąd ten pedał się tu wziął? Jeden z drugim. Amo nie mam.
<laughs>
Masz jakieś amo do czegoś? Weź rzuć.
Nie mam. Masz to. No.
No kurde, co jest? <laughs> Że się Adaś wybrał mapę, nie? Profesjonalnie. Weźcie, polecajcie jakieś mapy, bo jak Engler coś wybierze, to...
Jakiego? Co ty gadasz?
Sam, że się wybrał i tyle.
Jo?
<laughs> Się tam nie kłóć ze starszymi. <laughs>
Jo, tak, tak starszy. Nie? Tak starszy, że aż młodszy.
To nic, że młodszy, nie? <laughs> Właśnie. Dziadek. No zabij ich, kurde, masz ammo i...
Coś nie ma nikogo, aha.
Widzisz, że nie mam z czego bić, mam tylko łomki.
No ja mam, a ja też nie mam.
Nie, odwrócę cię. <laughs> Lolololo. O kur...
Ale ty, Radziu, jesteś zabawny.
Nie, nie zrespisz się.
Kurwa, pięć H P i ammo zabrakło.
Kurwa, nie mogę, mam za mało.
Widzisz słabiutko.
Jeszcze ten. To jeszcze jeden jest sto osiemdziesiąt siedem. O, dwóch jest.
Cię dwóch. Radził, radziłbym ci się zabić.
Po co?
A tak se.
<laughs>
Pan. Czemu oni spierdalają na dół?
No wybij go. No wybij go. Skacz i strzelaj. No widzisz. No wybij go, nie tam patrzysz się na niego. Tu jest jeszcze.
To dobrze.
Ho, ho, ho. Dobra, masz kill. Ci będzie.
Nie musiałeś.
Jak patrzę, jak ty strzelasz, to mi się życie tak chciało. Jakimiś seriami.
Cudowna mapa.
Seksowno. Widziałem gdzieś tu Shock Troopera dwieście H P. O, tu jest. To chyba już ostatni.
Boże.
<laughs>
Się nie da.
O, tu jest jeszcze.
Super.
Ten najlepszy, uciekł mi.
He. Do domu. Pierdol. Co to jest?
<laughs> Nie wiem.
O co chodzi?
No to już chyba będziemy mogli wyjść. No. <laughs>
No.
Ej, stąd przyszliśmy tu.
Czy ja tu nie przychodziłem?
Żem E kliknął i spadł.
Stąd przyszedłeś? Tak?
Eee, nie.
No.
<laughs> Idź ich tam wybij. Też idź, a nie tam. <laughs> Ja tylko łom miałem.
Świetnie.
Grubo od samego rana, teraz, teraz. Nie wiem, czy czytałeś ogólnie, ale padło jedno pytanie pod naszym filmikiem przy Svenie.
To super.
Jakimś tam starym horrorem. Wiesz, jakie, wiesz, jakie pytanie nasz widz jeden zadał?
Tak. Nie.
Czy to jest C S?
Tak, to jest C S. Nie widać?
<laughs> Po prostu mnie zgasił normalnie.
No to cio, jeju. Po prostu się pomyliliśmy ten.
Zagrajmy z SvenCoop, czy to jest?
Musisz zamienić.
Zagrajmy z SvenCoop, czy to jest C S, kurde.
Sorry. Sorry.
Ale nie, dobrze ziomuś mówi.
Nie, no dobra. Ale bez beki. Nie, no trochę coś, coś w tym jest, nie? I to mod do Half-Life'a i to.
Trochę może przypominać, no ale...
No ale myślę, że w C S-ie raczej się nie strzela do zombie i do innych.
<laughs>
Znaczy... No może myślał, że na zombie modzie gramy, wiesz. Albo na Diablo modzie. Albo...
Może.
<laughs> Ale pozdrawiamy, kimkolwiek jesteś, przyjacielu. Bądź pozdrowiony.
Pewnie unsub poleci.
A chuj. No, już nie będzie hajsu z YouTube'a. O Boże. Tyle hajsu. No. Milionerzy jesteśmy.
Oddawaj.
To zajebło się. Jest jeszcze jeden? Nie, nie żyje, kurwa.
No to był.
Był, już nie żyje. Kurwa. Ale kurwa, zimno mi tu.
Świetnie, pierwszy. A mi ciepło.
Dobrze. A fajnie, że taka pogoda jest wreszcie. Też nie, w lato i tak czterdzieści stopni będzie, kurwa.
To ja będę chyba, nie wiem, w wannie spał. W zimnej wodzie.
Ja się nie utop.
<laughs> Adaś się będzie martwił.
<laughs> Jojo. Gin, kurwa.
Dobra. Po, zresztą gin. Odrodzisz mnie.
No jo. <laughs>
<laughs>
Sam się odrodzisz. Trochę expa stracisz. Dobra. Już.
Już siadasz, ogarnęliście?
Dzień dobry. O Boże, headcrab.
Nie wiem, gdzie ty jesteś, ale
To może po prostu iść przed siebie.
to może po prostu jestem obok ciebie.
Świetnie.
No to może chodź, a nie, nie wiem, co tam robisz.
No kurwa, zabijam headcraby.
A po co?
Dla jaj. To sobie postrzelę.
No. No właśnie, nie wiem po co.
Ci nie wkurwiały, jak, jak zginiesz i będziesz szedł od nowa. Widzisz?
No, i tak ci, i tak się zrespią.
Robię to dla ciebie. Prawdziwa miłość. Szczał Amora.
No to idź.
No dobra.
Idź, idź. A nie zatrzymuj się. <laughs>
Dziękuję. Ja widzę tego typa, ulecz mnie.
A tam jest idiota. Taki mały.
Tak?
Zobacz, jak on wygląda.
Jak debil.
<laughs> Z szajbu skoczył. Łapy wyciągnął. Pa, ile ich tu.
Pagonomek, kurde. Weź gin. Co za frędzel. Kurwa, jestem głodny, głodny, głodny.
Co, nie masz żadnego?
Ty, czy ja tu mam czekoladę gdzieś?
A nie powinieneś.
Nie powinienem, ale jestem głodny. Chociaż kosteczkę, wiesz. Nie mam energii.
Teraz, teraz, teraz.
Czekaj, zaraz, czekaj. Dosłownie dziesięć sekund. Czekaj, albo nie, będę ga...
Raz, dwa, trzy.
O, no jak nie ma, jak jest. Ja bym czekolady nie...
Podzielisz się?
Nie. <laughs> A gorzką lubisz?
Um, chyba, chyba idę w złym kierunku, a już. Gorzką?
Tak.
Nie.
No widzisz. Ja też nie.
O Boże.
Ale zawsze jakiś cukier. Też chcecie?
<laughs> Lubisz gorzką? Nie, ja też nie.
No, cukier to cukier.
Mm. Całkiem dobra.
Mlaskasz jak Adam.
Tak? No cóż, przykro mi.
Kosteczkę ja już drugą żrę, nie? <laughs> Ja wszystko słyszę, jak się połamie. <laughs>
Cicho.
Ja wszystko widzę.
Nie, trzecia i starszy. W sensie rządek.
Trzecia weźmie cały rządek, nie? <laughs>
A ja trzeci rządek, no. Nie, nie.
Adaś, weź coś grają.
Mhm.
Patrz, ile ja mam fragów. A ile ty co? O?
Przez tego kika.
Hm.
Kurczę, mam dziurę w zębie. Ta informacja była ci niezbędna do życia, wiem.
Wiedza bezużyteczna.
Ale boli, kurczę.
No to co? To się zrespi, nie?
No ja, ja wiem, ale trzeba czasu.
<laughs> Odsuń, żeś się, baranie jeden.
Sorry.
Jeden z drugim najlepiej. Bo First I T nie ma.
Nie. No. O. Radzi.
Ogólnie dzisiaj, wiem, wiem, ogólnie dzisiaj zaciekawiła mnie jedna rzecz, bo nie wiem, czy czasami, wiesz, to znaczy inaczej, czasami powiedzmy w niektórych mapach masz skin powiedzmy tego łoma jako, wiesz, pięście, nie?
No.
No, i to ja sobie pomyślałem, ciekawe jak to będzie, jak ja ten łom wyrzucę.
Tak.
No, i tak mnie zaciekawiło, no i żebym szukał pół godziny jakiejś mapy, żeby to sprawdzić. No i ci powiem, że nie, że pięści wyleciały, <laughs> tylko wyleciał jakiś dziwny model, wiesz, łomu.
To Tak. Tak.
Taki, ale dziwny, że no, że w...
Pokaż.
mogę ci pokazać potem. No wiem, jak mapa się nazywa jedna, więc wiem. Ci pokażę. Ale to potem. Czemu te pidrony to jest góra na tej mapie?
Bo mogę. Ulecz.
O, tyle H P ma, ładnie ci wygląda też.
No, dziękuję. Też się podoba.
Już nie, haha.
Mm. Spieprzyłeś wszystko.
Kurwa mać. Co to jest za pierdolnięta mapa, to jest...
No, bo ja, ja znalazłem. O.
Weź mnie, odwróć od ten... No.
No jak chuj.
A blablabla.
Kurwa. Jeszcze w złą stronę, żem poszedł, nie? Nie tam, gdzie miałem. Kurwa. Ja pierdolę. Teraz jeszcze każde drzwi się przede mną zamykają przed nosem.
Ciekawe dlaczego.
No.
Sorry. Kurwa, ile można iść? Ja pierdolę. Respa dajcie. W sumie dobrze, że nie idziemy z całkowitego respa, bo już bym w to nie grał.
<laughs> Bez kitu. Haha, dogoniłem cię. A no to przy, <laughs> nawet ten.
Brawo.
Nie, nie, nie. Ile bierze, zaraz coś się zrespi.
Arguś.
Kurwa.
Ja lepsz, lepszych przeciwników nie było.
Won. No ku... Odsuń się, baranie, jeden z drugim.
Ja cię uleczę.
Poczekam, może... Ja poczekam. Tylko nie zapieprz mi... Dzięki.
Nie ma sprawy. Zawsze do usług.
Kurwa. No nie, jeszcze ten idiota tu biegnie. Wybij go, bo nie mam z czego.
Gdzie? Aha. Chodź.
No to ja sobie zaczekam.
Ulecz. No, sorki. Zero.
Chuj, że idę sam łomem, nie? Ale...
Chcesz pistolet? Co? O!
To...
<laughs> Kurczę, ile było tam dróg? Dużo.
pięćset.
Ty wybrałeś You can respawn now.
O. No.
To trzeba być zajebisty.
A w sumie to źle.
Dobra. Nie. No w sumie racja.
No.
Zgodzę się. Tak, tymże radosnym akcentem żegnamy się z wami.
No widzisz. Radosław radosnym akcentem się żegna z wami.
Adam Engler polecam. I w ogóle osiem.
Tak.
Papa.
Tak.